Cześć, słuchajcie, mam dobre wieści. Dołączyłam do grona Patronite. Zastanawiacie się pewnie, co to jest i skąd moja radość. Już Wam wszystko wyjaśniam. Część z Was wie, że od zeszłego roku prowadzę blog osobisty wierszemalwiny.pl, gdzie publikuję swoją twórczość. Są to zarówno wiersze dla dzieci, jak i dorosłych. Marzy mi się wydanie książki sensorycznej dla dzieci Ptaki oraz tomiku poezji dla dzieci i dorosłych. Potrzebne są na to fundusze i to właśnie Ty za pomocą Patronite możesz mnie w tym wesprzeć. Patronite to portal crowdfundingowy, za pomocą którego można mnie wesprzeć miesięczną wybraną kwotą. To Ty decydujesz, jak długo chcesz wspierać moje działania. Ja dostarczam Tobie wartościowe treści w postaci wpisów na blogu oraz moje podcasty na Spotify i Apple Podcasts, a Ty możesz mi podziękować i postawić przysłowiową kawę, umożliwiając tym samym dalszy rozwój. Wierzę, że poprzez czytanie dzieciom możemy zmieniać świat na lepszy. Wierzę, że spędzając wspólnie czas z książką, budujemy z dziećmi relacje, dajemy poczucie bezpieczeństwa, zacieśniamy więzi. Czytając poezję wzbogacamy swoje życie, dajemy przestrzeń na refleksję, znajdujemy odpowiedzi na wiele pytań. Poezja nie tylko uczy, ale też bawi. Zaprośmy ją do porannej kawy, popołudniowego tramwaju z pracy, wieczornej relaksacji. Joga, film, książka, kąpiel, a może wiersz. A, i na koniec, nazywam się Malwina Kapała. Wesprzyj mnie na Patronite.